Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim
Silnik Opel Astra, jednostki napędowej niemieckiej produkcji. Astra jest uważany za jeden z najbardziej popularnych samochodów naszych czasów wśród średniej klasy społeczeństwa. Prostota konstrukcji, niezawodność i tania konserwacja sprawiły, że silniki stały się ulubieńcami wielu kierowców. Charakterystyka techniczna i pojemność. Samochody Opel Astra to pojazdy klasy Golfa opracowane przez General Motors. Platforma Astry jest podobna do wielu innych samochodów produkowanych przez Opla, a mianowicie Opel Zafira, Chevrolet Cruze i Astra w swoim czasie zastąpiła przestarzałego Kadetta. Opel Astra ma znaczną liczbę jednostek napędowych, które przypadną do gustu każdemu kierowcy. Firma produkuje silniki o pojemności od jeden przecinek cztery do dwa przecinek dwa litra. Głównym konkurentem marki jest Volkswagen Golf. Do konkurentów można również przypisać Ford Focus, Skoda Octavia, Toyota Corolla, V W Jetta, Renault Megane, Honda Civic, Mitsubishi Lancer. Rozważmy główne parametry techniczne niektórych silników Opla Astry G. Schemat silnika Opel Astra G.